Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna filiżanka kawy z wróżką. Zapraszam gorąco do wysłuchania. Oczywiście, moi drodzy, czytanie z fusów kawy ogólne dla wszystkich. Pamiętajcie, moi drodzy, o tym. Dobrze. Dzisiaj zobaczymy, co tutaj się nam pojawia, bo jest troszeczkę tych fusów na zewnątrz. Ja tutaj widzę tak jak gdyby takiego ptaszka na jakimś drucie, na uwięzi. Kiedyś był taki film. Tutaj oczywiście ktoś się z głową taką przechyloną, odwróconą, ja bym powiedziała nawet. Ktoś się, moi drodzy, zastanawia, tak jak gdyby ptaki to jest komunikacja, moi kochani, a nawet plotki, rozmowy. Ktoś jest niechętny może do rozmowy, ale ktoś próbuje się z tobą prawdopodobnie skontaktować. Tutaj są jakieś w zatrzymaniu, w zawieszeniu jakieś wiadomości, które idą do ciebie. I te wiadomości, moi kochani, mogą być od osób, tutaj widać inicjał C, P, od takich osób na T Paweł, Piotr, Czesław. Co tam jeszcze na C mamy? Czesław, Czesława może na C. Paweł, Piotr mi się skojarzył. Albo G też, Grażyna, Gosia, Gertruda. Dobrze, moi drodzy, także tutaj ktoś próbuje się do ciebie skontaktować. Jest tutaj takie piękne serduszko, moi kochani, no piękne, cudne serduszko, jak namalowane tą kawą. Czyli jest połączenie uczuciowe, jest uczucie, patrzycie sercem. Chcecie komuś też niespodziankę zrobić. Uczucia, uczucia, które są w was. Myślicie o miłości, myślicie o tym, żeby się zakochać może na nowo w jakiejś osobie, ale też myślicie na nowo w tej samej osobie, przyszło mi na myśl. Uczucie może, które rozkwita.
Ale też tutaj inicjał T mi się pokazał. Tatiana, Teresa, Tamara, Tadeusz, Teodor. Stare imiona jakieś mi się dzisiaj tak naprawdę nasuwają. Zobaczcie, jest jakiś grzybek. Grzybek, parasol, inicjał M. Możliwe, że ktoś myśli o jakimś, moi drodzy, zadaszeniu, że tak powiem, o jakiejś ochronie. Może myślicie nad zmianą. Ktoś będzie robił coś z dachem, z zadaszeniem, z daszkiem jakimś małym, werandą, witrynką. Może witrynką tą, ale też może nawet. Ktoś coś będzie chciał zrobić sobie w życiu. Może ochronę ubezpieczeniową, może polisę wykupić. Jest tutaj, moi drodzy, potrzeba schronienia przed deszczem. To może być też parasol kupowany przez Was. Tutaj też po prawej stronie jest osoba, która trzyma coś w ręku, tak jak gdyby to było taka rybka, może nawet większa. Powodzenie w dwóch sferach idzie do Was. W sferze materialnej idzie obfitość i w sferze uczuciowej. Możecie wierzyć albo nie, tutaj było naprawdę z uczuciami bardzo dużo. Mówi to serce, serce przecudne, które wyszło, pokażę Wam jeszcze raz. Zbliża się miłość. I to bardzo, bardzo tak naprawdę taka prawdziwa powrót uczucia. Może ktoś do Was powrócić. Dużo znaków, dużo myśli. Jest koło Was tak naprawdę, w ogóle macie potrzebę, moi drodzy, tak jak gdyby bycia koło ludzi, komunikacji. Chcecie działać. Tutaj możliwe, że też jakaś wyprawa się szykuje. Tu idzie w ogóle obfitość do Was, bo jest bardzo dużo takich rogów, jak jelenia ja widzę rogi, jak rogi jakiegoś zwierzęcia, rogowatość, rogi. Rogi to jest bardzo dużo obfitości, która idzie. Wy tego jeszcze możecie nie widzieć, ale ja mówię, że obfitość w dwóch sferach, materii i uczuć.
Troszkę teraz tak jesteście no, rozproszeni, troszkę tak jakbyście potrzebowali. Jest jakaś blokada, że niemożność wyjścia, przebicia się z jakiegoś tunelu. Ja widzę bardzo mocno, że ktoś tutaj tak jak gdyby był schowany. No nie widać, bo tak akurat światło pada. Schowany byłby ktoś w środku ze swoimi myślami, uczuciami. Może to też ta aura zimowa, ale też i wasze rozmyślania, bo tu jest bardzo dużo rozmyślań, jakichś przygotowywań. Tutaj znowu inicjał T. Dwa razy T, T, T tu się pokazało. T i T. F. Tutaj znowu M malutkie. L odwrócone. Tutaj mamy L. Lidia, Linda, Liza, Laura. Może być ważna, Małgorzata, Mikołaj, Marcin. Dobra, ja Wam powiem tak. Tak, tutaj jest osoba bardzo, bardzo mocno potrzebująca ciepła, dosłownie ciepła, ogrzania. Schowana po uszy, że tak powiem, w jakiejś kołdrze, pościeli, w czymś takim. Potrzeba ogrzania, potrzeba zrobienia czegoś ciepłego, na przykład tutaj widać tak jak gdyby parującą jakąś zupę, ktoś będzie i tutaj coś mi się kojarzy tak jak gdyby z burakiem, papryką, pomidorem, bo takie tutaj, tak jak gdyby pokazały się albo to burak, albo papryka, może być jakiś barszcz, coś gotowanego, pomidorowa, zupa paprykowo-pomidorowa. No nie wiem, coś mi się skojarzyło z ciepłem. Tutaj potrzeba ogrzania się. Moi drodzy, dalej też jest taka sytuacja, że tu są dwie osoby i jedna drugą ciągnie za rękę. Ktoś będzie cię gdzieś zapraszał, ktoś będzie na siłę chciał, żebyś coś zrobiła. Tak, ktoś będzie cię ciągnął za rękę.
Może ty nie będziesz chciała gdzieś wyjść, bo tutaj jest niechęć, a ktoś tak jak gdyby cię ciągnie, tak? I litera H, też tutaj goście jacyś mogą się zbliżać do was i, moi drodzy, jakieś podróże, ale to tak do tygodnia czasu. Dziwne to czytanie, każde jest inne i tak naprawdę mnie co jeden film, każdą filiżankę, którą nagrywam praktycznie, bo czasami jest tak, że po prostu tylko popatrzę, tych wiadomości jest bardzo mało i byłyby bardzo krótkie, ale tak sobie myślę, że jeśli wyjdzie następnym razem taka filiżanka i nawet będzie bardzo krótko, to też to nagram. Także tak sobie pomyślałam. Tutaj dwójeczka, no moi drodzy, tu są decyzje jakieś do podjęcia dalej, ale też jest dużo miłości i będziecie, moi kochani, tak naprawdę mieli poprawę. Ja już to powiedziałam, poprawa w uczuciach. Serduszko tutaj wyszło. Dobra. Potrzeba rozmowy, komunikacji, zamykanie się w sobie jednocześnie, a nawet bym powiedziała w swoim domu. Ale tutaj ja to obstawiam warunki atmosferyczne, ale też, moi drodzy, wolicie ten czas spędzić sami ze sobą. Ja to tak odczuwam, sami ze sobą na tą chwilę. No nie zawsze, wiadomo, ale na tą chwilę. Ale komunikacja, jest taka potrzeba, żeby, może teraz coś takiego powiem, że ktoś potrzebuje, może na swoje jakieś takie smutniejsze chwile, takie refleksyjne dni, jak są w tej chwili, bo tutaj widać taką refleksję w tej filiżance, to ktoś potrzebuje posłuchać, nie wiem, albo o czyimś życiu, jakiejś biografii, ktoś to polubi, tak? Jakieś życiorysy. To mi się tak jakoś skojarzyło tutaj. Życiorysy. Dobra. No widzicie, tutaj też są dwie postacie i połączenie tych dwóch postaci w postaci, co tutaj ja widzę? Dogadanie się jakieś, z kimś się porozumiecie. 7.
Siódemka tutaj wyszła. Kończy się czas jakiejś, moi drodzy, albo niezgody, albo manipulacji, według mnie. Kończy się czas na tajemnicę i tutaj będzie jakieś wyjaśnienie, będzie pogodzenie się, jakaś nowa postawa. Coś się tutaj zadzieje dobrego, coś się wyjaśni. Ktoś nie będzie chował swoich myśli, uczuć, coś nastąpi takiego, że się wyjaśni jakaś sytuacja. Tutaj kolejne E wyszło, to już w ogóle, moi drodzy, jest bardzo dużo tego E ostatnio. To może być też nazwa, tak jak powiedziałam, czy jakiejś miejscowości na tą literę, czy imienia oraz T. Tutaj mamy z boku T i tutaj mamy A również. A jak Anna i M. Możliwe, że będziecie, moi drodzy, gdzieś wychodzić tutaj w takie miejsce, gdzie są rozłożone, tak jak gdyby na ziemi, jakieś przedmioty. To może być jakiś stary bazar, market, coś takiego, że do 7 dni jakieś przedmioty gdzieś będą rozłożone na ziemi. Coś będziecie wybierać. Dobra. Także, kochani, na razie to wszystko. Są tutaj jeszcze tak jak gdyby w centrum, moi drodzy, właśnie no ten wąż, tak jak gdyby się snuł tutaj koło Was, ale to, moi drodzy, że to jest w centrum, to już jest ukryte jakieś sprawy wyjdą na jaw. Tutaj się pokazało tak jak gdyby 24 u góry. No nie widać tego. 24 dokładnie. To jest może czyjś wiek. Albo 24 miesiące na przykład, albo 24 dni, albo 24 dzień miesiąca będzie ważny. Będzie jakiś przełom tutaj. Tak jak gdyby 24.
Jest duży wzrost, moi drodzy, albo duży wzrost i to może być wzrost w finansach 24. 24, za 24 dni, czyli to już by był luty. Coś, może też i miesięcy, ale tu jest wzrost, 24, ważna data. I coś pójdzie do góry w waszym życiu, coś się wyjaśni, coś się rozwiąże. Tu ogólnie się rozwiązuje, bo tutaj te węże idą już na bok. Moi drodzy, możliwe, że też właśnie wam się wydaje, że patrzycie na siebie, jakbyście byli z boku. Taki jest jakiś ten początek roku, że nic się nie dzieje. Możecie mieć takie uczucie, że nic się nie dzieje, że jest takie troszeczkę chaotyczne to wszystko. Także się nie martwcie, bo to minie, tak? Tu są takie emocje w was, że nic się nie dzieje, że jest coś bardzo chaotycznego. No właśnie. Zobaczymy energię jeszcze za chwilkę. W jakich energiach, jakie energie odchodzą, jakie przychodzą. Ale co tarot dopowie do tego czytania? Dosłownie 3 karty. Tak. 4. Ale jeszcze za tym kołem fortuny coś się dzieje. Tutaj, moi drodzy, jest bardzo dużo dobrego w waszym życiu. Wy tego nie widzicie. Wy tego jeszcze nie widzicie. Miały być 4 karty, ale tak nie umiem. Przygotowujecie się do czegoś ważnego, do jakiejś, nie wiem, podróży, delegacji. Ktoś będzie wam pomagał. Tutaj idzie jakieś zwycięstwo, może być impreza, może być kupowanie drogich przedmiotów, szczególnie samochodu u kogoś. Ktoś myśli nad zmianą samochodu. Tutaj jest, moi drodzy, karta założenia też własnej jakiejś firmy. Nad tym też myślicie. Bardzo duży rozwój do miesięcy letnich w przeciągu pół roku. Bardzo duży rozwój. Wiele osób myśli nad zmianą samochodu, wiele osób myśli nad zmianą miejsca zamieszkania, ale też, kochani, tutaj jest rozwój, może rozwój swojej firmy dla niektórych. Dobry czas i to chciałabym, żebyście usłyszeli do tej filiżanki. Z jakich energii wychodzicie, moi drodzy? Z jakich energii? Wszyscy wychodzimy, bo ja też pewnie. Z jakich energii idziemy, odchodzimy? <clears throat> Odchodzimy, moi drodzy, od tak naprawdę w tej chwili od załatwienia, kończy się, przychodzi do nas coś dobrego w postaci załatwienia jakiejś sprawy z przeszłości i tutaj już za sobą zostawiamy trudny jakiś wybór. Kontrakt się pokazuje, umowa, pieniądze i, moi drodzy, bardzo dużo duchowości. Wychodzimy z jakiejś trudnej sytuacji, tak? Co przychodzi? Trudna sytuacja odchodzi, z którą może mieliśmy problem z jakąś umową, to ta umowa już będzie podpisana. Tutaj są też oczywiście sytuacje związane z finansami, jakieś trudne, to odchodzi. Przychodzi szczęście, przychodzi miłość, przychodzi zwycięstwo i to może być w miłości i przychodzi prawidłowa ścieżka. Ta ścieżka może być związana właśnie z karierą zawodową, z poznaniem nowego człowieka, do miłości. Tutaj jest szczęście, pławisz się w szczęściu swoim, tak? Nic nie zaburzy twojego szczęścia w miłości i, moi drodzy, właśnie zwycięstwo finansowe, bo jest kobieta, która tak naprawdę wchodzi w energię posiadania materii i miłości. Czyli się potwierdziło. Kobieta, która wchodzi w energię posiadania miłości i finansów. No dobrze, i jeszcze sobie tutaj zobaczymy karty intuicyjne, co chcą dopowiedzieć. Ogólnie, tak bez intencji, zobaczymy, co się wysypie, tak? Co się tu pojawi. Co się pojawi? Przyjaźń. Ryzyko. Podróż. Na horyzoncie zbliża się zmiana właśnie. Masz przyjaciół, ale uważaj, bo tutaj jest ryzyko, tak? Szczególnie przy podróży. Uważaj na swojej drodze, tak? I uważaj, co mówisz i uważaj, jak jeździsz. No niestety tak. Idzie zmiana, więcej działania i tu możesz tak naprawdę robić plany dalekosiężne.
Pierwsza karta. Zobaczcie. Słońce. Trzeci raz chyba, tak? Idzie zmiana, bo działasz, budujesz coś w swoim życiu. Niezależnie, no to nie mówimy o budowie tylko domu, ale też budujemy siebie, tak? Ktoś nas podbudowuje. My działamy. Działamy w swojej karierze, w swojej pracy, budujemy nowe miejsce pracy od początku, budujemy swoją miłość, budujemy swoje szczęście, bo tu jest najbardziej to odpowiednie słowo. Budujemy swoje szczęście. Także wchodzimy w nowe energie. No dobrze, moi drodzy, nowe energie, nowe tutaj działania. Ja Wam powiem, że bardzo dobre karty. Zostawiamy coś trudnego za sobą w życiu. Przychodzi nowy etap. Odchodzi pewnego rodzaju ryzyko, a przychodzi słońce, przychodzi lepsza zmiana. To jest lepsza zmiana. Dobrze, na dzisiaj to wszystko. Moi drodzy, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam.